Cześć, jestem Agata, dzisiaj ja nawiedzam waszą szkołę. O czym będziesz myślała przez te rekolekcje?
Myślę, że o swoich postanowieniach wielkopostnych.
Masz już może jakiś pomysł?
Myślę, że tak, ale wolałabym zostawić to dla siebie.
Czy planujesz jakieś przemyślenia na te rekolekcje?
Chyba niekoniecznie.
Jesteś pewien?
Jestem pewien.
Do kościoła chodzić.
Dobrze, a może jakieś przemyślenia będziesz miał?
Nie.
Jesteś pewien?
Tak.
Aha, o bardzo duże przemyślenia. E, Chciałbym na przykład e, w przyszłości zostać księdzem i zamierzam iść po tej szkole do szkoły e, dla katolików, dla księży, tak? No, to w ten sposób.
Okej, dzięki.
Jakieś postanowienia? No może będą jakieś na pewno, znaczy już są. A zmienić siebie, no to tak z dnia na dzień się nie da, więc to jest dłuższy proces i trzeba trochę nad tym popracować.
O Jezu, nie zastanawiałem się jeszcze nad tym, ale na pewno chciałbym je spędzić w jakiś inny, odmienny sposób. Myślę, że ksiądz na pewno Darek coś wymyśli i mnie zachęci do tego, żebym wpadł na jakiś genialny pomysł.
Wiesz co, na pewno przychodzić na zajęcia, to wszystko.
Okej, a jakieś przemyślenia może?
W sensie?
Będziesz myśleć o jakichś, nie wiem, postanowieniach czy czymś konkretnym?
Postanowienia, postanowienia noworoczne w rekolekcje. Hmm, ciekawe. No wiesz co, na pewno będę pracował nad systematycznością, bo to jest u mnie problemem. Eee, I tyle w sumie. No nie wiem, ciężko powiedzieć.
E, jeszcze nic nie postanowiłem.
A zamierzasz coś postanowić, czy bierzesz wolne w tym roku?
E, chyba wolne wezmę.
Nie.
Nic, a nic?
Nic.
Będziesz nad czymś może konkretnym myślał?
Nie.
Pójść do kościoła, potem do szkoły, potem do domu.
A może będziesz myślał nad czymś?
Nad swoim życiem? To się liczy? To będę myślał nad swoim życiem.
Znaczy, no mam zamiar przyjechać do Bydgoszczy i w nich czynnie uczestniczyć.
Będziesz miał jakieś przemyślenia?
Nie wiem, zależy na jaki temat będą tegoroczne rekolekcje. Dziękuję.
Mam postanowienia i mam ich sporo, bo wydaje mi się, że ja jako ja to szczególnie muszę się wyćwiczyć w survivalu duchowym. Na pewno nie jem słodyczy. Z kawą to trochę gorzej, ale w tamtym roku się udawało. I mam jeszcze takie jedno postanowienie bardzo osobiste. Na razie idzie super. Już tydzień czasu. Jestem na fali i wiem, że dzięki temu mam siłę, moc w sobie. Jednak uwierzyłem w własne siły. Życzę, żeby każdy mógł znaleźć coś takiego.